Policzyłem, że to setny film i mam nadzieję, że się nie pomyliłem, że mi nic nie umknęło. I, i powiem szczerze, no to już jak, jak sama cyfra wskazuje, liczba wskazuje, sto, no to już jest trzeci wymiar. <laughs> I nie wiem kompletnie, co to znaczy, ale, ale robi wrażenie. Ale robi wrażenie na mnie też. Chociaż powiem szczerze, że nie czuję tego w kościach, także mógłbym następną setkę jeszcze zrobić. To trudno powiedzieć, czy się dopiero rozkręcam, czy czas na emeryturę. Myślę, że jedno i drugie po kolei. No, kiedyś trzeba odpocząć i kiedyś, kiedyś no, trzeba ten zawód przestać uprawiać. Chociaż ja o tym w ogóle nie myślę, dlatego że dzięki Bogu nie jestem piłkarzem, który kończy karierę w wieku trzydziestu pięciu lat, bo już jest stary, bo aktor może sobie znaleźć miejsce praktycznie do końca swoich dni. Na planie filmowym, w teatrze, bo są role dla, dla starszych ludzi. Także nie narzekam. Na razie staram się dzięki temu, grając z młodymi ludźmi, się odmłodzić, tak przynajmniej w ten sposób. Dostaję na szczęście propozycje młodszych od siebie, bo mój bohater nie ma tylu lat co ja, ma mniej według scenariusza. Także mam nadzieję, że wyglądam na to mniej i rola będzie prawdziwa.